Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przesmarujemy nożyce do żywopłotu, a bardziej przystawkę do noży do żywopłotu. Model HL 145 stopni, ponieważ ma regulowany kąt w trzech płaszczyznach. Możemy w ten sposób zrobić, w ten i ewentualnie na wprost. Smarujemy w tym miejscu, tak gdzie mamy smarowniczkę narysowaną, ewentualnie w tym miejscu. I co, zabieramy się do pracy. Torx 25. Luzujemy, odkręcamy. Tawot, jakiego użyjemy, jest STIHL Super Lube FS, smar przekładniowy do kos mechanicznych i wycinaczy do zarośli. Tuba 225 gram, kluczyk do wyciskania. Proszę bardzo, powinno. Zobaczymy, czy nie zmienili gwintu. Ok, czyli wkręcamy, zakładamy i skręcamy, dozując tawot przekładnie. Sprawdzamy, czy nigdzie jeszcze w nadmiarze nie wyszło. A myślę, że jeszcze z pół obrotu powinno być ok. Dobrze, pierwsza przekładnia, ta, która odpowiada za pracę nożyc, została przesmarowana. Ok. Nadmiar wytrzemy w nożyce i tak pójdzie. Jest tak śrubka. No, łap się. Zakręcamy. Weźmiemy kawałek szmatki. Przytrzemy. Kolejna z góry. I ta już odpowiada za pracę przekładni kątowej.
I tak samo, ta sama czynność, czyli po prostu wkręcamy tubę w gwint. O. I powtarzamy czynność. O, właśnie zasunęło. Ok. No myślę, że ilość jest wystarczająca. Zakręcamy tubę. Przycieramy. No dobrze. Zakręcamy. Wycieramy. No i myślę, że mamy przesmarowaną. O, tutaj dobry przykład. Nadmiar tawotu wyszedł nam z boku, czyli tak jak mi kiedyś mówili chłopaki w serwisie, że smarujemy z wyczuciem, aż gdzieś w którym miejscu technologicznym nadmiar tawotu zostanie wypchnięty, wtedy wiemy, że przekładnia jest idealnie nasmarowana. Więcej nie ma sensu w nią tawotu ładować. Złożymy z pilarką. Ogólnie jest... Model wam nie powiem, bo się wytarło, ale to jest chyba 130. Ok.
Zdejmiemy osłonę. Odpalimy. O, czyżby paliwa nie ma? Nie, jest. Mamy chwilę, niech popracuje. No mamy nadmiar smaru wyrzucony. Jest przekładnia idealnie nasmarowana. Jeszcze pod kątem. W drugą stronę. I gasimy. Składamy, wycieramy.